Dysydenckie ataki na ruch Świadków Jehowy. Od czasu niepowodzenia proroczych spekulacji Fryderyka Franza z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, a także w miarę upływu lat, byli Świadkowie Jehowy coraz liczniej wykorzystują internet do krytykowania nauk Strażnicy i publikowania obnażeń życia i postępowania jej byłych i obecnych przywódców. Ci byli świadkowie zwrócili uwagę na szereg żenujących działań Strażnicy. Ponadto niektórzy z nich udzielali wywiadów w różnych programach radiowych i telewizyjnych, nagrywali własne programy i tworzyli różne książki, artykuły i płyty D V D dokumentujące zepsucie przywódców świadków. Ujawniono, że Russell i Rutherford byli o wiele mniej szlachetnymi ludźmi niż ci, za których od dawna uważali ich świadkowie. Na przykład powszechnie wiadomo, że Russell kłamał na temat swoich relacji z Rose Ball. Jeśli chodzi o Rutherforda, to zostało szeroko nagłośnione, że był on wielkim winiarzem, był najwyraźniej często pijany i mógł mieć kochankę. Bardziej znaczące są jednak działania podjęte przez współczesnych przywódców świadków, które zostały ujawnione. Wśród nich były następujące. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych bułgarski rząd odmówił zarejestrowania Stowarzyszenia Świadków Jehowy jako organizacji religijnej, co ograniczyło działalność świadków w zakresie głoszenia i prozelityzmu. Rząd bułgarski sprzeciwiał się temu, że świadkowie nie akceptowali cywilnej służby zastępczej zamiast służby wojskowej, a także stanowczo sprzeciwiał się stanowisku strażnicy w sprawie transfuzji krwi. Kiedy ciało kierownicze zmieniło swoje stanowisko w sprawie alternatywnej służby wojskowej, usunęło to jedną przeszkodę na drodze do rejestracji, ale kwestia transfuzji krwi nadal pozostała. Ostatecznie Europejska Komisja Praw Człowieka opracowała warunki ugody między bułgarskim rządem a Świadkami Jehowy. Zgadzając się na kompromis, świadkowie zaakceptowali warunki, które naruszały jedną z ich wciąż podstawowych nauk – zakaz transfuzji krwi. Zgodzili się, że pacjenci Świadków Jehowy powinni systematycznie korzystać z usług medycznych dla siebie i swoich dzieci. Każdy członek ma prawo do swobodnego korzystania z tych usług według własnego uznania, bez żadnych kontroli lub sankcji ze strony składającego petycję, czyli Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Świadków Jehowy.
W efekcie świadkowie zrezygnowali z prawa do wykluczania kogokolwiek za poddanie się transfuzji krwi. Zgodzili się również, że nie wydadzą żadnej dyrektywy medycznej zakazującej nieletnim otrzymywania krwi. Kiedy warunki porozumienia stały się publicznie znane, wielu założyło, że ciało kierownicze postanowiło uczynić kwestię transfuzji krwi sprawą osobistego sumienia i że świadkowie nie będą już wykluczani za dobrowolne przyjmowanie transfuzji. Zostało to zauważone w Szwecji, w Helsingborgs Dagblad z dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na stronie dwudziestej siódmej. Jednak były świadek Ruth Persson skomentował w tej gazecie, że nie wierzy, iż strażnica złagodziła swoje zasady w Bułgarii. Stwierdził: jeśli to prawda, to jest to rewolucyjne. Ale świadkowie Jehowy są podstępni. Mogą stwierdzić, że zależy to od każdego członka z osobna, ale później ta osoba i tak zostanie wykluczona. Takie postępowanie graniczy z prześladowaniem. Niemniej jednak The Times of London poinformował o tej sprawie czternastego czerwca i założył, że świadkowie faktycznie zmienili swoje stanowisko. Wkrótce stało się jednak jasne, że słowa Persona były prawdziwe, a świadkowie Jehowy jawnie oszukiwali w porozumieniu z bułgarskim rządem. Dwa dni po opublikowaniu artykułu w The Times Towarzystwo Strażnica w Nowym Jorku wydało wewnętrzne oświadczenie skierowane do wszystkich świadków Jehowy, którzy byli członkami komitetów łączności ze szpitalami. Stwierdziło ono częściowo: jeśli ochrzczony członek wyznania świadomie i bez żalu zgadza się na transfuzję krwi, swoim postępowaniem daje do zrozumienia, że nie chce już należeć do świadków Jehowy. Taka osoba nie jest już postrzegana jako członek zboru chrześcijańskiego, ponieważ nie akceptuje i nie przestrzega biblijnego zakazu powstrzymywania się od spożywania krwi. Niedawno Towarzystwo Strażnica zostało zdemaskowane jako organizacja pozarządowa stowarzyszona z Organizacją Narodów Zjednoczonych, pomimo faktu, że czasopismo Strażnica przez około osiemdziesiąt lat nauczało, że Organizacja Narodów Zjednoczonych i jej poprzedniczka, Liga Narodów, są symbolizowane przez czczącą diabła siedmiogłową, dziesięciorożną bestię z objawienia siedemnastego rozdziału, wersety trzy i sześć do szesnastu i że każdy, kto ją popiera, zostanie zniszczony w Armagedonie. W artykule opublikowanym w The Guardian korespondent do spraw religijnych Stephen Bates napisał piętnastego października dwa tysiące pierwszego roku: Świadkowie Jehowy pospiesznie wycofali się z Organizacji Narodów Zjednoczonych w ciągu kilku dni po artykule w Guardianie, w którym członkowie oskarżyli sektę o hipokryzję za wspieranie organizacji, którą osobiście wielokrotnie potępiała.
Po ukazaniu się artykułu w zeszły poniedziałek, hierarchia organizacji z siedzibą w Nowym Jorku uprzedziła zapytanie skierowane do O N Z, zgadzając się na odłączenie świadków od organizacji, którą uważała za szkarłatną bestię wymienioną w Księdze Objawienia. W wyniku tego i innych artykułów na ten temat amerykański świadek Jehowy napisał do Towarzystwa Strażnica w tej sprawie i otrzymał następującą odpowiedź w dniu szóstego listopada dwa tysiące pierwszego roku od organizacji, która obecnie nosi nazwę Chrześcijański Zbór Świadków Jehowy. Drogi bracie, z przyjemnością odpowiadamy na Twój list otrzymany dwudziestego szóstego października dwa tysiące pierwszego roku, w którym pytasz o poprzednią rejestrację Watch Tower Society w Organizacji Narodów Zjednoczonych jako N G O, organizacja pozarządowa, w Departamencie Informacji Publicznej O N Z, w skrócie D P I. Naszym celem zarejestrowania się w Departamencie Informacji Publicznej jako organizacja pozarządowa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku było uzyskanie dostępu do materiałów badawczych dotyczących zdrowia, ekologii i problemów społecznych dostępnych w bibliotekach O N Z. Korzystaliśmy z biblioteki przez wiele lat przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem, ale w tym roku konieczne stało się zarejestrowanie jako organizacja pozarządowa, aby mieć do niej stały dostęp. Dokumenty rejestracyjne złożone w O N Z, które mamy w aktach, nie zawierają żadnych stwierdzeń sprzecznych z naszymi chrześcijańskimi przekonaniami. Co więcej, organizacje pozarządowe są informowane przez O N Z, że Stowarzyszenie Organizacji Pozarządowych z D P I nie stanowi ich włączenia do systemu Organizacji Narodów Zjednoczonych, ani nie uprawnia stowarzyszonych organizacji lub ich pracowników do jakiegokolwiek rodzaju przywilejów, immunitetów lub specjalnego statusu. Mimo to kryteria zrzeszenia organizacji pozarządowych, przynajmniej w ich najnowszej wersji, zawierają pewne sformułowania, z którymi nie możemy się zgodzić. Kiedy zdaliśmy sobie z tego sprawę, natychmiast wycofaliśmy naszą rejestrację. Jesteśmy wdzięczni, że zwrócono nam uwagę na tę kwestię. Cieszymy się, że możemy przedstawić powyższe uwagi w odpowiedzi na Twoje zapytanie. Wasi bracia w służbie Jehowy, Chrześcijański Zbór Świadków Jehowy. P S. Wyważone spojrzenie na Organizację Narodów Zjednoczonych można znaleźć w Strażnicy z pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku na stronie siódmej.
Według Organizacji Narodów Zjednoczonych fakty były nieco inne. Ten sam świadek, który otrzymał powyższy list od Chrześcijańskiego Zboru Świadków Jehowy jedenastego października dwa tysiące pierwszego roku, otrzymał również następujący list od Paula Hoffela, szefa sekcji organizacji pozarządowych w Departamencie Informacji Publicznej O N Z. Do tych, których może to dotyczyć. W ostatnim czasie sekcja organizacji pozarządowych otrzymywała liczne zapytania dotyczące Stowarzyszenia Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego Strażnica z Nowego Jorku z Departamentem Informacji Publicznej D P I. Organizacja ta złożyła wniosek o stowarzyszenie z D P I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i uzyskała zgodę na stowarzyszenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Akceptując stowarzyszenie z D P I, organizacja zgodziła się spełnić kryteria stowarzyszenia, w tym wsparcie i poszanowanie zasad Karty Narodów Zjednoczonych oraz zaangażowanie i środki do prowadzenia skutecznych programów informacyjnych ze swoimi wyborcami i szerszą publicznością na temat działań O N Z. W październiku dwa tysiące pierwszego roku Towarzystwo Biblijne i Traktatowe Strażnica z Nowego Jorku zażądało zakończenia współpracy z D P I. W następstwie tego wniosku D P I podjęło decyzję o wyrejestrowaniu Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego Strażnica w Nowym Jorku z dniem pierwszego października dwa tysiące pierwszego roku. Dziękujemy za zainteresowanie pracą Organizacji Narodów Zjednoczonych. Z poważaniem, podpis. Z tych informacji wynika, że przywódcy Świadków Jehowy, używając swojego obecnego surogatu Chrześcijańskiego Zboru Świadków Jehowy, pogrywali ze swoimi wartościami. Po raz kolejny stosowali strategię wojny teokratycznej. Niezależnie od tego, czy faktycznie wierzyli, że muszą zgodzić się na zasady zawarte w Karcie Narodów Zjednoczonych, czy też nie, poprzez samo powiązanie z organizacją, którą od dawna potępiali jako pochodzącą od szatana, narażali na szwank własne, głośno głoszone przekonania. W tym samym czasie, gdy wyszła na jaw kwestia członkowstwa Nowojorskiego Towarzystwa Strażnica w organizacji O N Z, Strażnica z piętnastego listopada dwa tysiące pierwszego roku opublikowała następujące oświadczenie na temat Świadków Jehowy. Namaszczeni chrześcijanie są jak obcy mieszkańcy żyjący w namiotach poza tym systemem rzeczy, pierwszy Piotra dwa jedenaście. Nawet plaga nie zbliża się do ich namiotu.
Niezależnie od tego, czy nasza nadzieja jest niebiańska czy ziemska, nie jesteśmy częścią świata i nie jesteśmy zarażeni takimi duchowo śmiertelnymi plagami jak niemoralność, materializm, fałszywa religia i kult dzikiej bestii i jej obrazu Organizacji Narodów Zjednoczonych. Pomimo tak dobitnego zastrzeżenia, oczywiste jest, że jedno z głównych towarzystw świadków związało się z tym, co uważali za szkarłatną bestię z objawienia. Zgodnie z ich własnymi naukami, świadkowie stali się nieodłączną częścią wielkiej apokaliptycznej nierządnicy, zwanej Babilonem Wielkim, która jeździ na bestii i którą uważają za światowe imperium fałszywej religii. Wreszcie świadkowie Jehowy i ich ciało kierownicze i ich towarzystwa są obecnie ostro atakowani za ukrywanie licznych przypadków molestowania seksualnego dzieci w zborach Świadków Jehowy. Dowody są jasne, że istnieją realne podstawy do krytykowania praktyk świadków w tej kwestii, podobnie jak krytykowano Kościół katolicki i inne organizacje religijne. W związku z tym wytoczono liczne procesy przeciwko starszym zboru świadków i samemu Towarzystwu Strażnica. W rzeczywistości, aby nie dopuścić do upublicznienia tej sprawy, towarzystwo rozstrzygnęło wiele spraw poza sądem, co wiązało się z dużymi kosztami dla organizacji. Zostało to udokumentowane przez Barbarę Anderson, która przygotowała do publicznej dystrybucji płytę D V D z licznymi amerykańskimi aktami sądowymi, które pokazują, jak poważna jest ta sprawa. Ponadto występowała w ogólnokrajowej telewizji w Stanach Zjednoczonych i przemawiała do różnych grup w Europie, aby wyjaśnić, czego dowiedziała się w siedzibie bruklińskiej Centrali Świadków na temat molestowania dzieci i co odkryła na ten temat po opuszczeniu tego miejsca. Kwestia molestowania dzieci wśród Świadków Jehowy jest prawdziwa, a Towarzystwo Strażnica nie poradziło sobie z rozsądną krytyką swojej polityki wymagającej dwóch naocznych świadków w celu udowodnienia każdego przypadku domniemanego molestowania dzieci, co jest praktycznie niemożliwe. Jak często pedofil dopuściłby się aktu molestowania w obecności innego świadka? Po drugie, często instruowano lokalnych starszych świadków, aby nie zgłaszali policji zarzutów dotyczących pedofilii, chyba że istnieje konkretne świeckie prawo, które tego wymaga. Z typową dla siebie arogancją towarzystwo zachowywało się tak, jakby było ponad krytyką. Pod jego nadzorem lokalne komitety sądownicze wykluczyły Barbarę Anderson za ujawnienie ich wewnętrznych wskazówek dla poszczególnych zborów, jak radzić sobie z molestowaniem dzieci, co w efekcie skutkowało zatuszowaniem kilku dość paskudnych przypadków molestowania dzieci.
Były świadek William Bowen założył organizację o nazwie Silent Lambs, nieme owce, tudzież ciche owce, aby wywrzeć dodatkową presję publiczną na ciało kierownicze Świadków Jehowy w tej sprawie i wytropić molestujących świadków. Ale pod pewnymi względami jego zachowanie sprawiło, że on i Silent Lambs wyglądają irracjonalnie. Oprócz atakowania innych byłych świadków, w tym zmarłego Raymonda Franza, którego Bowen obwiniał za interpretację zasady dwóch świadków przez strażnicę, głośno głosił, że molestowanie dzieci jest bardziej powszechne wśród świadków Jehowy niż we wszystkich innych religiach, na poparcie czego ani on, ani nikt inny nie ma odpowiednich danych statystycznych. W dniu czternastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku byli świadkowie, a w szczególności Barbara Anderson, zostali oczyszczeni z zarzutów decyzją sądu w sprawie Conti przeciwko Towarzystwu Biblijnemu i Traktatowemu Strażnica. Dział informacyjny Strażnicy poinformował o tej sprawie piętnastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku w internecie. W dniu czternastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku ława przysięgłych Sądu Najwyższego Hrabstwa Alameda przyznała dwadzieścia jeden milionów dolarów odszkodowania karnego dwudziestosześcioletniej powódce Candice Conti, która była ofiarą molestowania seksualnego dzieci, gdy dorastała jako świadek Jehowy. Kwota dwadzieścia jeden milionów dolarów stanowi dodatek do siedmiu milionów dolarów odszkodowania, które ława przysięgłych przyznała jej dzień wcześniej. Candice Conti jest mieszkanką hrabstwa San Joaquin. Osoba prawna Świadków Jehowy, Towarzystwo Biblijne i Traktatowe Strażnica z Nowego Jorku jest odpowiedzialna za całą kwotę odszkodowania karnego i czterdzieści procent odszkodowania wyrównawczego, powiedział Rick Simons, adwokat Candice Conti. sześćdziesiąt procent odszkodowania zostało zasądzone od Jonathana Davida Kendricka, mężczyznę oskarżonego o znęcanie się nad Candice Conti. Towarzystwo Strażnica było zaskoczone decyzją ławy przysięgłych w sprawie Conti. Ich dział prasowy poinformował. Świadkowie Jehowy odwołają się od decyzji kalifornijskiej ławy przysięgłych w sprawie sądowej dotyczącej rzekomego molestowania dzieci. Ława przysięgłych przyznała wielomilionowe odszkodowanie kobiecie, która twierdziła, że jako dziecko była molestowana przez członka lokalnego zboru Świadków Jehowy. Podczas procesu powódka twierdziła, że polityka Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego Strażnica przyczyniła się do rzekomego molestowania. Z całym szacunkiem nie zgadzamy się z decyzją ławy przysięgłych. Po raz pierwszy organizacja została uznana za odpowiedzialną za domniemane występki członka, który nie zajmował żadnego stanowiska kierowniczego ani nie miał władzy, stwierdziła James McCabe, adwokat reprezentujący strażnicę w tej sprawie.
Bardzo nam przykro z powodu krzywdy, jaką mogła ponieść ta młoda kobieta, jednak organizacja nie ponosi za to odpowiedzialności. Teraz czekamy na ponowne rozpatrzenie tej sprawy przez sąd apelacyjny. Niezależnie od tego, czy towarzystwo wygra, czy przegra w apelacji, zarówno ono, jak i cała społeczność świadków doznały poważnego ciosu dla ich publicznego wizerunku, co bez wątpienia utrudni pozyskiwanie konwertytów. Co więcej, sprawa ta zachęciła niektórych byłych świadków Jehowy w innych krajach do wyrażania obaw dotyczących tuszowania pedofilii przez świadków Jehowy. Jest to szczególnie widoczne w Australii.